Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Fish, znowu. Dopłynęliśmy tutaj bardzo dziwną metodą. To łowimy. Pierwsza rybka w odcinku. Lecimy. Spróbuję z pierwszej osoby coś złapać. Może właśnie tak się powinno łapać tutaj. Zobaczymy. To będzie... O. Będzie pierwsza ryba z Roslit Bay. Rybko. O, i to jeszcze jakiś rodzaj. <laughs> Jaka malutka rybka, ale nowy level. O, nie, jednak trzeba patrzeć. <clears throat> Jest perfekto. <clears throat> Jeśli się podoba odcinek, zostawcie suba w górę, łapkę w suba. Wiecie, to są podstawy. Łapkę w górę, suba. No, miłego oglądania. O. Rekordzik. No tak, bo jak ja złapać? Nie rekord, jak to jest moja druga ta Nemo. A tutaj ta pierwsza to w sumie 400 gram. Ta ma 600. <clears throat> Tutaj ja chyba w rafie. Tak, no tak, przecież ja jestem w rafie. Jak ja łowię w rafie, to są ryby z rafy. Głupi jestem. Ale dobra. Średnio je lubię, ale może za nie więcej expa jest. <clears throat> Coś znalazłem magicznego. To przynęta jest? Nie. Co ja chcę osiągnąć? <coughs> W ogóle to dziękuję za tyle subów. Nie spodziewałem się tego. Praktycznie codziennie przez ostatnie 3 dni, czy tam 2, miałem suba. Bardzo dziękuję.
Jak pamiętajcie, dobijemy 100 subów, mamy czas w zasadzie ciągle macie czas. Wtedy będzie odcinek z prawdziwego życia, face reveal i w ogóle łapanie karasiów. Lub karpików, lub jesiotrów. No jesiotry i karpie, bo to na feeder, na metod feeder. Co ja gadam? Na metod feeder. Albo karasie. <clears throat> Więc zostawcie suba i dzwonka, żebyście wiedzieli, kiedy to będzie. To będzie specjal na 100 subów. Nawet jak nie będzie 100 subów, ja to nagram, bo chcę. Czemu bym nie? <clears throat> Czemu bym nie mógł? Po prostu wiosnę, ale zostawcie suba, tak czy siak. Nie ma co. Gdyby każda osoba, która <clears throat> obejrzała mój filmik, dała suba, to bym miał 14 czy tam 16 tysięcy subów. To by było niezłe. Ale nie. I w ogóle to z tego co pamiętam, to tak z 1% czy tam 0,05% osób mnie subuje, którzy oglądają. Zostawcie suba, proszę. Co miło było moment, gdy nie mówiłem. Dobra, jak mam to... Dobra, może wam to popsuję chwilę. Posiedzę cicho. Okej, dobra, jednak nie, bo to jest dziwna ryba. Czy to jest na czacie? Tak. <clears throat> I to jest maksymalna waga mojej wędki akurat. Dobra. Dłuższa chwila ciszy. Nie dłuższa, no po prostu. Ciszy. To ty. Pytanko.
O, dużo pieniędzy. Podenerwujecie trochę. Jak każdego, kto mnie gra. Spróbujmy jakiegoś krabika skrabikować. Tak. Co ja robię? Nie tak. O. Ciekawe, co z tym mogę zrobić. Nie wiem. Ale serio nie wiem, ja nie udaję. <coughs> Nie wiem, czy znacie Stardew Valley, ale ta gra jest trochę inspirowana tą grą, a zwłaszcza, no w sumie to po prostu łowienie ryb jest ten podobne. Czyli po prostu, <clears throat> no nie, shake nie. Nie ma takiego czegoś jak shake, jest to unikalne do tej gry. Ale głównie w sensie chodzi o to, że dźwięk brania i system holowania ją. Dobra, już mogę z nim gadać. Czy to jest najtańsza? Zdecydowanie. Tak. I mamy łódkę. Uć. O, to się przyda. Oj tak, to się przyda. Jakiś radar. Będę mógł patrzeć, gdzie są dużo rybi. Nie wiem, po co akurat pływam tutaj, jak specjalnie sobie kupowałem tam. <clears throat> No ale mam tutaj na kraby ten, to zostawię. No spokojna jest to gra, fajna, można sobie odpocząć. <clears throat> Nie jest to gra, gdzie od razu łapiesz a zaraz, właśnie złapałem chwilę temu 100 kilo rybę. O! Skilled Fisher, a raczej Fisher? Nie wiem, czekaj. Rybokrzes? Co?
Rybokrzesłem jestem. <laughs> Jak to? Nie wiem. Nie wiem, jak to się czyta. No to w ogóle w angielskim to jest fisher, nie fisher. I nazwa to jest feature? A nie, nazwa to fish, a nie fish. Bo jest CH, a w angielskim CH się czyta jak czy. Nie wiem. Ja zaraz wywalę tą klawiaturę. <clears throat> A raczej myszkę. Ja nie. Nie, nie. Chill out. Tutaj się spokojnie łowi. Żadnego stresu. Co tam ryba? Idę to sprawdzić zaraz. <clears throat> Ryba. Mamy rybę. Ale duża ryba to nie jest. No nie jest to duża ryba. Co to jest, jakaś lawa? Chyba tak. Tak, to jest lawa. Czy to jest jakieś obby, które muszę przejść? Chyba tak. Nie muszę, ale mogę je przejść. Ale chyba jest to jakiś To hitboxy nie hitboxują, jak przez to do lawy wpadnę. O. Nie, to chyba nie jest w ogóle nic. Ale sprawdzić można, nie? Drzewo. Ciekawe, czy tutaj biorą jakieś inne ryby. Nie wpadnij. No to te fajne, spokojne miejsce, gdzie można sobie połowić. To łowimy. Nie ma co. Muzyczka spokojna. Gra spokojna. Ryby spokojne. Tylko moje kliknięcia nie są spokojne. Trzeba trochę tutaj spamić. Nie, nienawidzę tych ryb. Cefale. Zawsze jak łapię <clears throat> na innym koncie, to zawsze jak łapię na najdroższą, najmocniejszą przynętę, łapię cefale, które ledwo co 2 kilo ważą. <clears throat> Wow, ale ładnie. Zobaczmy, czy to moja pułapka na kraba by coś złapała. Jest coś na kraba by. Że serio? Patyk. Masz podjechać. Masz patyka. Uuu, dużo. Ale dobra, płyniemy na otwarte morze łapać giganty. Może nie giganty, ale ryby. Albo na zwykłego robaka sobie połapiemy. Do łódeczki. I w zasadzie to tamto łowienie będzie w następnym odcinku. Pa, pa! Bardzo fajna jest ta gra. Szybko czas mija.